Jedną z takich moich akcji ostatnich miesięcy było założenie Fundacji Indywidualnego Kształcenia, które zresztą Państwo znajdą sobie odnośnik na, na moim blogu. Można tam sobie na link kliknąć. Otóż co właściwie ta fundacja robi? Tutaj chciałem poinformować, bo dzwonili do mnie z jakiejś gazety chyba, z Faktu czy czegoś takiego, pytając się, pytając się, co właściwie robi taka fundacja. Otóż Fundacja Indywidualnego Kształcenia zajmuje się dziećmi, które są niepełnosprawne fizycznie, natomiast są całkowicie pełnosprawne, a może nawet ponadprzeciętnie pełnosprawne umysłowo. Ja wychodzę z założenia, że takie dziecko, które jest pełnosprawne umysłowo, a nie może biegać, grać w piłkę i tak dalej, no to ma idealne warunki, żeby zostać mistrzem szachów, brydża, pokera, wszystko jedno czego tam, bądź jakichś gier umysłowych. I takie dzieci powinny być statystycznie lepsze od dzieci zdrowych. Tymczasem wśród naszych reprezentantów, czy nawet w pierwszej lidze brydżowej, szachowej, nie widzę w ogóle ludzi fizycznie niepełnosprawnych. Pytanie, czy ci inwalidzi jakoś nie są, nie są uczeni, to jest taki ogólny, ogromny rezerwuar talentów, które można by wykorzystać po to, żeby wzmocnić nasze reprezentacje w tego typu grach. O, niedawno była w Pekinie y, olimpiada, igrzyska sportów y, umysłowych. No i tak sobie pomyślałem, że warto by tutaj zrobić rekrutację, pouczyć ludzi, robić zawody. No i właśnie y, ta fundacja temu ma służyć. Mam nadzieję, że wynajdziemy sporo talentów, którzy będą mogli grać jak równi z równiarzami, z dziećmi zdrowymi, bo to, że ktoś jest inwalidą fizycznym, to absolutnie nie znaczy, że jest inwalidą umysłowym.